Party, szczególnym BolecParty z dwóch powodów. No, tym pierwszym, najważniejszym powodem jest to, że dokładnie dzisiaj, 17 maja, BolecInfo obchodzi 10. urodziny. Dokładnie dzisiaj. No i też szczególne BolecParty, bo tak prawdę mówiąc jeszcze 2 godziny temu to się zastanawialiśmy, czy czasem nie powinniśmy tej imprezy przełożyć na inny termin. Bo byliśmy tutaj, było bardzo zimno, nikogo i nagle się okazuje, że mamy no, pełną wiatę ludzi. Także naprawdę cieszę się, że tu jesteście. Dla nas to jest też bardzo, że tak powiem, wyjątkowa sytuacja, bo naprawdę no, cieszę się, że zdecydowaliście się mimo tej pogody przyjść i spędzić ten wieczór z nami. I mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawili. No szczególnie, że dzisiaj też impreza będzie w wykonaniu tutaj naszego DJ-a, którego też znacie z portalu, DJ-a Jegomościa, który jednocześnie współtworzył portal. Ale
Dziękuję, dziękuję.
zanim przejdziemy do tortu, jeszcze tak w ramach przypomnienia, dla tych, którzy nie mieli przyjemności wcześniej poznać całej ekipy BolecInfo, chciałbym wam przedstawić, być może czytaliście w ostatnich dniach artykuły przedstawiające poszczególne osoby.
Na pewno czytali.
No to co? Po kolei. Katarzyna Bodzioch-Marczewska, redaktor naczelna. Na forum czasami występuje jako Kuki.
Wiwat, wiwat.
Angelika Krzemińska, nasza dziennikarka. Tutaj często możecie ją spotkać no, podczas różnego rodzaju wydarzeń. Krzysztof Krzemiński, jak już mówiłem, DJ, dziennikarz.
No nie trzeba, nie trzeba. Wcale nie lubię, jak klaszczą po mnie, wcale nie. Wcale nie lubię.
No i ten, który chyba najbardziej jest krytykowany, tak? Bo najwięcej komentarzy miał pod artykułem o nim, tak? Czyli Kazimierz Marczewski, nasz dziennikarz.
Ale największe brawa dostał, zobacz.
Na forum czasami występuje jako Kazimierz, znaczy jeżeli występuje na forum, to jako Kazimierz, tak? Czasami komentuje swoje teksty, odpowiada, także zachęcam do krytykowania, na pewno odpowie na tą krytykę, pod warunkiem, że będzie konstruktywna, tak? No, to jest nasza ekipa, super ekipa.
Jak nie my, to kto?
No ja jestem Emem, tak?
A jeszcze Marcin, tak, słuchajcie, Marcin. Marcin, szara eminencja naszego portalu, jednocześnie najważniejsza rzecz, Spiritus Movement, całego BolecInfo, założyciel, jedyny, który wytrzymał 10 lat z tym portalem. Patrzcie, co 10 lat z BolecInfo robi z człowiekiem, wygląda się jak 15-latek. Brawo!
Także raz jeszcze witam Was bardzo serdecznie, cieszę się, że tu jesteście. Mam nadzieję, że będziemy mieli